Kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje dzisiejsze czytanie. Dzisiaj odpowiemy na pytanie, czy będziesz z osobą, którą kochasz? No właśnie, czy będziecie razem, będziecie w związku, będziecie w relacji. No właśnie, kochani, ja mam wrażenie, że Wy jesteście sobie bardzo bliscy. Tutaj być może jesteście ze sobą w jakiś sposób spokrewnieni. No właśnie. Wytworzycie dom, rodzinę. Możliwe, że jeżeli nie jesteście rodziną, nie tworzycie rodziny, to w przyszłości będziecie rodzinę, będziecie rodziną, stworzycie rodzinę tutaj razem, wspólnie. Jeżeli nie tworzycie rodziny w sensie takim rzeczywistym, realnym, to na pewno jesteście tutaj duchowo rodziną. Całkiem możliwe, że jesteście rodziną duchowo, w sensie takim duchowym. Na pewno jesteście w związku, w relacji duchowej albo będziecie gdzieś tam w przyszłości w związku, w jakiejś relacji duchowej. Możliwe tak, że ta osoba będzie członkiem i jeżeli nie jest jeszcze członkiem waszej rodziny, to ona może wejść do waszej rodziny jako mąż, żona. Tak samo jak wy, no tak samo jak wy tutaj wejdziecie do jego rodziny. No właśnie. Ja mam wrażenie, że Was oprócz kwestii takich uczuciowych, bo to, że na pewno łączą Was uczucia, czy też uczucie, jest między Wami bardzo bliska więź emocjonalna, uczuciowa, to prócz tego Was łączą kwestie takie stricte materialne, finansowe. Całkiem możliwe, że no właśnie, całkiem możliwe, że połączy Was łączą Was jakieś finanse, jakiś majątek, ale połączy, być może Wy stworzycie razem jakiś wspólny, albo będziecie tworzyć jakiś wspólny majątek, ale całkiem też możliwe, że tutaj połączy Was jakiś spadek, jakiś rodzinny majątek. No właśnie, być może Wy wspólnie odziedziczycie po kimś spadek, może on odziedziczy spadek po kimś z rodziny, a Wy będziecie częścią tego spadku. Miałam wrażenie, że tutaj jest jakaś umowa małżeńska. No właśnie, która została zawarta i która zostanie sfinalizowana, czyli spełniona. Możliwe, że tutaj mieliście z kimś albo ktoś miał z kimś jakąś umowę małżeńską i ta umowa zostanie ostatecznie sfinalizowana, czyli doprowadzona do końca i tutaj zakończy się związkiem małżeńskim. Tak jak mówiłam, że tutaj odziedziczycie po kimś spadek, czy też otrzymacie coś w spadku. Możliwe, że otrzymacie jakieś pieniądze, jakiś rodzinny majątek, coś, co należy i należało tak naprawdę do waszej rodziny. Tutaj, kochani, wy też, no właśnie, ja mam wrażenie, że ten związek, który albo relację, którą razem stworzycie, albo będziecie tworzyć, w przyszłości będzie waszym sukcesem, będzie tu osiągnięciem jakiegoś sukcesu. Wy osiągniecie tutaj cel, do którego dążycie bądź dążyliście. Ja mam wrażenie, że wy podążacie drogą sukcesu, że tutaj cel, do którego zmierzacie bądź zmierzaliście, wasz cel zostanie przez was osiągnięty. Coś, co doprowadzicie do końca, do czego tak naprawdę dążyliście, tutaj zostanie osiągnięte. Mam wrażenie, że tutaj też zostanie osiągnięta jakaś stabilizacja finansowa. Jeżeli tutaj dążyliście do jakiejś stabilizacji finansowej, życiowej, ale też do powiększenia tutaj waszego majątku, pomnożenia, powiększenia waszego majątku, waszego stanu posiadania, ten cel zostanie osiągnięty. Wy powoli razem tutaj wspólnie, małymi krokami, tutaj coś zakończycie, czyli być może zakończycie podążanie do celu. I to tak naprawdę będzie wasz wspólny cel, który osiągniecie razem, wspólnie. No właśnie, wy dążycie do tego, żeby coś uzdrowić, coś oczyścić tutaj z tego, co jest negatywne, z tego, co jest toksyczne. Możliwe, że wy tutaj dążyliście do tego, żeby uzdrowić i oczyścić z tego, co jest toksyczne, waszą relację i ta relacja zostanie uzdrowiona, oczyszczona Dzięki czemu tutaj Wy pokażecie tutaj siebie i swoją relację, tutaj Wasz związek, który Was połączy od jak najlepszej strony. Kochani, czy będziecie razem? Powiedziałabym, że jest na to szansa, bo jeżeli Waszym celem, do którego dążycie, jest bycie razem, tutaj bycie w związku, tutaj w relacji, to cel, do którego dążycie, zostanie osiągnięty. Tutaj Wasza podróż, Wasza droga do tego celu zakończą się tutaj sukcesem, czyli Wy tutaj osiągniecie sukces. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne czytania, czy moje czytania. Również zapraszam Was na czytanie indywidualne. W sprawie czytań indywidualnych proszę kontaktować się ze mną mailowo. Tego maila znajdziecie oczywiście pod spodem, w opisie tego, jak i każdego mojego czytania. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za wszystkie Wasze komentarze, polubienia i subskrypcje. Do usłyszenia na kolejnym czytaniu.